Jeżeli chodzi o odżywki, to właśnie z tej samej firmy, z tej samej serii John Frieda, też jest połowa, widzę. Bardzo fajny produkt, polecam. Myślę, że jak zużyję to wszystko, to pewnie się skuszę jeszcze raz, bo bardzo fajne. Ten produkt zachwalała Joy i dlatego chyba się skusiłam, bo co prawda na kamerze mniej było widać tego lśnienia na włosach. Myślę, że w rzeczywistości było to dosyć mocno dostrzegalne, ale włosy po tym naprawdę są bardzo fajne, także to polecam. Kolejna odżywka z Timotei. Fajne szampony mają. Ta odżywka jest bardzo fajna, bardzo mi odpowiada zapach, konsystencja, to, że można sobie to spłukać i naprawdę bardzo fajnie wyglądają włosy. Są lśniące, gładkie, delikatne, super, naprawdę polecam. Teraz tak, wiadomo, BioSilk. Teraz, kiedy mam krótsze włosy i jest zima, myślę, że nie ma co stosować tego, bo bardzo szybko włosy się przetłuszczają, więc użyję to kiedy indziej, ale jest bardzo fajny, bardzo to lubię. Kolejna rzecz to jest Artist Liquid Silk, jedwab, pantenol, aloes, kompleks witaminowy, filtr UV, nie zawiera silikonów, jedwab w płynie, ble, ble, ble. Generalnie chyba za to 5 zł dałam. To jest pojemność 150 ml. Szału nie robi. Zapach ma, no okej. No ale żeby jakieś tam super ekstra rezultaty potem były, no nie wiem, myślę, że nie kupię tego po raz drugi. Kolejna rzecz, pianka do włosów z Isana. Pojemność 150 ml, kupowana w Rossmannie, moc 3, niby powodująca lśnienie włosów, dodająca objętość, mocno utrwalające. Generalnie pianki nie są dla mnie albo nie umiem ich stosować i no nie zachwyca mnie to za bardzo. Tak samo mam piankę z Weli, Wellaflex. Nie są jakieś super i po prostu włosy są sztywne potem i nie układają się tak, jakbym chciała, żeby się układały. No ale trudno. I tak samo mam lakier z Isana. Też jakoś był w promocji, więc się skusiłam, bo pomyślałam, że skoro mam krótszą fryzurę, to więcej trzeba poświęcić na układanie jej, więc trzeba też zainwestować w jakieś produkty do stylizacji, no i zainwestowałam. Czasami tego używam nie za dużo, bo to po prostu obciąża włosy i trzeba po prostu albo dnia następnego, albo krótko po tym wszystko zmywać z siebie. No ale okej jest, no.
I ostatnie dwie rzeczy to jest dodawana taka odżywka do farby Casting, Creme Gloss. Też bardzo lubię z tej firmy farby do włosów. Bardzo fajna, dlatego staram się ją jeszcze trzymać, co jakiś tam czas używać. Bardzo fajna odżywka i szkoda, że nie ma jej w takim produktu, jako produkt oddzielny. Szkoda, bo jest naprawdę super. Włosy są potem po prostu lśniące, wygładzone, odżywione, ale nie powoduje, że zaraz one się zaczynają przetłuszczać czy coś w tym stylu. Ale no polecam, to jest super. No i tutaj mam z Biotika, z Waxa Moc Natury. Tu mam intensywnie regenerującą maseczkę do włosów suchych i zniszczonych. Mam jej już tylko tyle, chociaż bardzo rzadko jej używam. Ja mam ją od chyba 2 lat, krótko po tym jak ona z sklepów zielarskich przeszła do drogerii. No jest ok. Innych produktów nie przepadam. No ponieważ są za słabe, nie pielęgnują tak włosów, jakbym chciała, żeby pielęgnowały. No niestety, niektórym po prostu wystarczy jakiś tam szampon z pokrzywy i to wszystko, a no ja akurat, ale ta maseczka jest bardzo fajna, także raz na jakiś czas sobie po prostu ją aplikuję i nie trzymam 15 minut, tylko dużo, dużo mniej i no ale jest ok. I teraz tak, nie mam tutaj jeszcze szamponów z Dove, które bardzo lubię i jak tylko jest okazja, to po prostu, oczywiście po dłuższym stosowaniu jakiegoś tam szamponu kupuję sobie Dove. Schauma, Schwarzkopf, co tam jeszcze? Nie przepadam po prostu w ogóle za tą marką, za tą firmą. I jeszcze jeden jest Pantene Pro V, o, to też jest szampon, który bardzo, bardzo lubię i odżywki są ok, ale szampon jest naprawdę bardzo fajny. No, to jest taki sprint po prostu po produktach <laughs> pielęgnacyjnych do włosów. Mam nadzieję, że jakieś moje sugestie i moje odczucia się Wam przydadzą. Buziaczki, pa!